Halo, witam Państwa. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
Dzień dobry Państwu! Wspólnie będziemy komentować to spotkanie.
Na Państwa ekranach dzisiejsze ustawienie drużyny Górnika Łęczna. Zagrają ofensywnym wariantem cztery cztery dwa z jednym z napastników grających za plecami drugiego. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Trener postawił na ustawienie cztery trzy trzy, szeroko rozstawione skrzydła, skąd będą szły piłki w pole karne. Rozpoczyna się pierwsza połowa. Za moment wznowią wrzutem z autu. Aut wykonany, natychmiast wznowili grę. Może się z tego rozwinąć Patryk Małecki. Ależ wspaniale. I będą mieli rzut rożny. I będziemy mieli kolejny rzut rożny. Co za świetna interwencja w ostatniej chwili.
Wybił dokładnie z linii bramkowej.
Robi się niebezpiecznie. Dośrodkował, zdecydował się na strzał. Jest, znakomicie. Ależ bramka, Jacku.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Piłka w bramce po raz pierwszy w tym spotkaniu już w trzynastej minucie. Patryk Małecki. Paweł Oleksy. Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Dośrodkowuje. Niepotrzebnie pospieszył się z dośrodkowaniem. Nie było tam kolegów z drużyny. Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą.
Uderzenie było potężne z obrębu szesnastki. Bramkarz nie miał większych szans na obronę. Piłka minęła go i wpadła do siatki niedaleko lewego słupka.
Paweł Oleksy. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. I przejmuje piłkę bez faulu. Krzysztof Danielewicz. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. No, stanął na wysokości zadania. Dobrze się pokazał. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. No, będzie gol! Aj, bardzo niecelnie teraz. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Ma czas, żeby dośrodkować. Sędzia nie przerywa gry i pokazuje grać dalej. Uderzenie. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Dobre przejęcie, brawo.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Paweł Oleksy. Patryk Małecki. I piłka w rękach bramkarza. Czy utrzyma się przy piłce? Ach, bramka zadrżała po tym uderzeniu w poprzeczkę. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Szansa! A pusta bramka, strzał i znakomicie chwyta. Złe podanie i strata w środku pola. No teraz mają szansę. Jest okazja. Piękna interwencja.
Mieć takiego bramkarza za plecami to marzenie każdego obrońcy. Czy zachowa czyste konto do końca?
Strata w środkowej strefie boiska. Krzysztof Danielewicz. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Będzie strzelał, piłka w bramce i mamy wyrównanie. No tego, że go pokonają, się nie spodziewałem.
Nawet najlepsi muszą czasami skapitulować i tak bronił znakomicie.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
A udało mu się odebrać piłkę. Dobrze próbował, ale stracił. Mają teraz okazję.
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny. Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramki.
Patryk Małecki. Ależ poda... Dobra okazja! Ależ moment, to jest chwila, którą długo będą pamiętali. Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie. Lepszego momentu chyba nie mogli sobie wybrać. Prowadzą, kiedy zaledwie chwilę dzielą nas od końcowego gwizdka.
Oby tylko dotrwali do końca. Przeciwnik na pewno będzie dwoił się i troił, żeby doprowadzić do wyrównania. Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki. Fantastycznie przymierzył.
dwa do jednego to nie jest duża przewaga. Do końca regulaminowego czasu gry pozostało sto osiemdziesiąt sekund. Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Koniec spotkania i wygrana drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Może i była rzadziej, ale potrafiła to lepiej wykorzystać.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.